Właśnie chciałem powiedzieć o Delatibodierze, że nie jest sobą, nie wygląda na takiego zawodnika właśnie jak te z sezonu regularnego.
Put teraz, otwarta droga do kosza.
Efektowny.
Lublinianie mieli 16 punktów z kontry w meczu numer 2, już ponad dwa razy mniej i jeszcze jeden przechwyt. I tego Delatibodiere już nie zmarnuje. 3. Jak można było przypuszczać i zakładać, teraz również się nie myli. Za to teraz dobra akcja dwójkowa i asysta.
Niżej linii piłki i to mu bardzo dobrze wychodziło.
Teraz został w polu 3 sekund. Schenk jeszcze do Zyskowskiego. Przerzucenie ponownie na obwód i Kennedy za 3 punkty, ależ ma formę. Brown. Kompletnie podziurawiona obrona gości. Ramey, jak on się tam ostał sam pod obręczą. Jeszcze może oddać rzut Jakub Schenk i trafia za 3 punkty. To było, zdaje się, w czasie. Ale sędziowie oczywiście podejdą jeszcze do monitora i to sprawdza. Jakub Schenk dzisiaj 1 na 5 z gry, ale Comte przyspiesza i trafia do kosza.
Spóźniona w obronie.
Trefl ma już 9 zbiórek w ataku. Lecomte do końca z przewinieniem 2 punkty. Alain do Grossela. Grossel ma przy sobie Williamsa. Gra do linii końcowej. Bardzo ładny manewr.
Sekw.
A Start, przepraszam, ma jeszcze jeden faul do wykorzystania, ale trafia Aaron Best o tablicę i nie chce popełnić trzeciego, bo wie, że wtedy siądzie na ławce.
Dwa faule.
A teraz Krasuski zablokowany do tablicy. Za to jeszcze ma piłkę i trafia. Wyprowadzany Weathers ma trochę miejsca i jest... Nie ma bloku numer 11 w tym meczu.
Trefla numer
Ramey. Ładne przerzucenie. Put wcześniej trafił z prawej strony, teraz trafia z lewej.
na jego konto.
No teraz asysta Rameya akurat była, co nie zmienia faktu, że dobrą zasłonę też postawił Williams. Weathers trzeci raz za 3 w tej kwarcie.
Tak i
Do wsadu nie doleciał. Layup był po prostu niecelny. Put znalazł się pod obręczą. Dobry. Znowu Best gra w lewo. Znajduje Grossela, ten jest podwojony. Ładnie krąży piłka. I Trefl Sopot jest na prowadzeniu.
przyznali się, oddali piłkę.
Ramey. I jeszcze raz Put, dobre ścięcie.
Ale
Jeszcze mamy prawie 40 minut do startu transmisji z Bemowa, więc w sumie czemu nie? Dość szczęśliwie ta piłka do Johnsona trafiła i jest rzut. Ramey nie korzysta z zasłony i trafia z obwodu.
Rzut naprawdę.
Johnson raz jeszcze odpowiada tej kwarty.
Czyta.
Lecomte zatańczył z Kennedym, oddał piłkę Putowi. Brown, trzeba rzucać. Trafia Tevin Brown! Co za rzut! Nie ma timeoutów, Trefl Sopot musi grać. Johnson!